O, miałem to zobaczyć parę dni temu, nie zobaczyłem, zapomniałem. Może żeby świeciło się.
A my jakoś na bieżąco uczyliśmy się, jak do siebie mówić, żeby ta druga osoba chciała słuchać.
Ej, patrzcie! Jest meetup, relacje w związkach i ziomek z pieskiem siedzi. <laughs> Myślałem, że tu ludzie parami siedzą, a nie, oni wszyscy są sami. Ty, a, oni, a to oni mówią o relacjach w związkach dla singli, tak? Czy co? Ty, nie wiem.
A my jakoś na bieżąco uczyliśmy się, jak do siebie mówić, żeby ta druga osoba chciała słuchać, żeby mówić o sobie.
Jak do siebie mówić, żeby ta druga osoba chciała słuchać? Jakbym się musiał zastanawiać, w jaki sposób mówić do dziewczyny, żeby chciała mnie słuchać, to bym kurwa depresji dostał, tak szczerze. <laughs> Ja pierdolę. Jak mówić, żeby, żeby ktoś, z kim się spotykasz, chciał cię słuchać? Nie, za mocne to jest.
Nie
Dobrze, ja teraz jakby wyłączyłam dźwięk dla wszystkich i...
Dobra, widzowie, dam wam taką tajemnicę, nie? Bo ja wiem, że pewnie chodzicie na jakieś kursy podrywu, oglądacie kurwa poradniki na YouTube i tak dalej. Prawda jest taka, że jeżeli wizualnie spodobasz się dziewczynie i ona pomyśli o tym, że mogłaby się z tobą umówić, zanim do niej podejdziesz, to jak do niej podejdziesz, to nieważne co powiesz, ona da ci swój numer. Jak podejdziesz, powiesz, hej, może dasz mi swój numer i się spotkamy, poznamy się bliżej, to ona ci go da. Nie musisz kurwa pisać jakichś pięknych, mówić jakichś pięknych kurwa haseł. Nie. No wiadomo, jak podejdziesz, dasz jej klapsa w dupę i powiesz, wiś tawią, to ci raczej nie da, nie? To już jesteś zjebany. Ale jak ci się spodobała, jak, jak jej się spodobałeś, to nieważne co powiesz, jeżeli będzie to normalne, to ona się kurwa z tobą spotka. A jeżeli pomyśli, że wyglądasz jak Michelin, to najprawdopodobniej jedyne co przyjdzie jej do głowy to to, żeby zmienić opony na zimowe, jeżeli akurat taki okres się zacznie, będziesz jej przypominajką, ale raczej ci nie poda kurwa już numeru, nawet jak powiesz jakieś magiczne kurwa hasła. Oczywiste, ważne jest to, w jaki sposób rozmawiasz, ale nie na ulicy na zasadzie nowej dziewczyny, moim zdaniem. Moim zdaniem ważne jest to, jak rozmawiasz w momencie, w którym, przykładowo, o załóżmy taką hipotetyczną sytuację. Idziesz na domówkę. Idziesz na, idziesz na domówkę. Są tam twoi koledzy i są tam koleżanki, których nie znasz. Albo jest ta jedna koleżanka, której nie znasz. I ona ci się bardzo podoba, ty jej niekoniecznie. Ty jej niekoniecznie, myślisz sobie, kurde, nie w moim typie. Ale wtedy, jak już masz czas, masz taki kurwa grunt neutralny, plus ona czuje to bezpieczeństwo, bo wie, że mm, to jest ktoś z, z, z jej grona.
To jak fajnie zagadasz, jak ją zainteresujesz sobą, to istnieje szansa, że mimo że fizycznie nie przypada się do gustu, ona się z tobą umówi. Bo ona cię polubi za to, jaki jesteś, bo ona ma czas, żeby cię poznać. Ale na ulicy tego czasu nie będzie miała i go kurwa nie będzie chciała poświęcić tak magicznie dla ciebie, skoro pierwsze wrażenie, które wywarłeś, nie było dobre. Jak coś, to jest pierwsza rada, która jest darmowa. Ja teraz będę nagrywał poradniki miłosne i można będzie kupić subskrypcję za siedem dolarów miesięcznie i tam będziecie mieli dostęp do wszystkich materiałów. Także pamiętajcie, żeby... Albo chuj, będzie zniżka siedemdziesiąt procent dla pierwszych stu osób, które zdecydują się kupić mój kurs. Na Instagramie będzie więcej informacji.
Dla was też, więc teraz muszę jakoś wam włączyć ten dźwięk.
I ja pamiętam taki moment, wow, po prostu nam tu wskoczyło.
Czekaj, nie, ale sko- skomentujmy to.
Ale to było ciekawe, tak.
Zatrzymało, zatrzymało świat.
Znasz Marcina? Może to jest twój wielbiciel i on się jakoś pojawia. <laughs>
Nie znam Marcina, wy też nie znacie Marcina.
Nie, nie znamy Marcina.
Nie.
Pierwszy raz nam się trafiło.
Ale patrz, przyszedł. No.
To się zwykle zdarza, ale to zwykle jest jednak takie łagodne.
Wróćmy na tory.
Pozdrawiamy Marcina.
Czekaj, czekaj, żeby nam nie wskoczył ponownie.
Rodziny, rodziny goszczące, które podkreślamy zawsze, nasze rodziny goszczące to są wolontariusze, to są dla nas najważniejsi wolontariusze. Czasami rodzina goszcząca tak się trochę czuje, no ja jestem,
Trzy zero piątki na trzech. Była godzina druga w nocy.
ja jestem tylko rodzina.
I do, mój stary miał nową kobietę. I mówił mi, mój stary miał nową kobietę i mówił mi, że jest w porządku.
Aha.
Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię je na kasę. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać.
<laughs> Ej, tak szczerze, ja bym wysłuchał do końca, bo ta historia po prostu była ciekawa. <laughs> Aż dziwię się, że bana dostał.
Poćwiczymy sobie konwersacje, które są odnośnie e, danego tematu. Słuchajcie, czy kogo, komu udało się...
Ja jestem chory psychicznie.
E,
Do you believe me? Wierzysz mi?
<laughs>
Unbe...
Marcinie,
Kurwa. Unbelievable. Kurwa. Unbelievable. Unbe... Nie chuj, nie umiem. Jak to powiedzieć?
Marcinie, e, halo,
Unbelievable. Kurwa. Unbelievable.
cóż to takiego, słuchajcie.
Za chuj, nie wiem. Jak to kurwa się mówi, to chuja wafla.
Wiecie co?
Ja dole.
Mamy kogoś tutaj, e, no, które, kogo, kogo niestety będziemy musieli chyba tutaj usunąć z,
I co teraz, kurwa? No.
Jak nie wiesz, jak się, jak się wymawia jakieś słowo, Boże, ale mi oko
z naszego spotkania.
No to nie mów.
Nie, to
A co?
Marcin.
wejdź sobie w translator i wpisz sobie, o Jezus kochany.
No.
Mhm.
Unbelievable to niemożliwe, tak?
Momencik, wybaczcie,
Boże,
Dobrze mówię?
kochani.
nie, wejdź sobie w translator i naciśnij.
Ale unbelievable to niemożliwe? Znasz po angielsku czy nie?
Ja tutaj blok.
<laughs> Nie wierzę w to. Znasz po angielsku czy nie? Ta nie odpowiada, bo też nie zna odpowiedzi. <laughs> Kurwa, za mocne gówno. Eee...
Nie do wiary, tak? Ty jesteś chora, kurwa, na głowę.
Wybaczcie, Marcin, Marcinie, momencik, słuchajcie, wiecie co, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło.
Musisz go wyrzucić.
Ale patrzcie, jak dużo starszych osób chce się języka angielskiego uczyć. Ej, fajnie, tak szczerze, to bardzo pozytywne. Bo tu dużo osób takich starszych siedzi.
Już to robię. Już to robię, Boże drogi.
Dyskusję. W sumie zatem czeka nas trzydzieści minut wypowiedzi kontrolowanych i co najmniej czterdzieści pięć minut dyskusji, do której to dyskusji najserdeczniej Państwa zapraszam.
O chuj, piwo prawie wylałem. Widzieliście kur... ten refleks?
A, mamy włamanie.
Mamy włamanie.
To jest Refleks prawdziwego chudego byka zwinnego, nie jakiegoś spaślaka. I możemy się walić w p***a, Fighter, wyjechać kurwa lewego, to nawet się kurwa nie skapniesz. Jak jak... Ale bym kurwa z nią się zapoznał, gościu. Jak ja bym kurwa... Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli, kurwa.
<laughs> Ej, dobra, taki podryw moim zdaniem w klubach by przeszedł. <laughs> Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, <laughs> albo coli się napić. <laughs>
Pach, gościu i chuj.
Dorobić sobie trochę pieniędzy, to zapraszam cię do mnie. Coś, coś w ten deseń tam na tym ogłoszeniu było
O! Jest webinar, który się nazywa Zarabianie w internecie. I wszyscy, co kurwa siedzą, siedzą na tym webinarze, nie rozumieją, że ona pewnie zarabia na nich. <laughs> Ona daje praktyczny przykład, jak zarobić w internecie. W sumie ja mam analogicznie, też wam mogę mówić, jak zarobić w internecie, jednocześnie mówiąc, że donaty można mi wpłacać. <laughs> Tak samo jak ci wszyscy coachowie, nie? Którzy mówią ci, jak masz żyć, żeby zarobić pieniądze, zarabiają pieniądze na tobie. To jest kurwa przeurocze, przysięgam.
napisane, więc ja zainteresowałam się, zobaczyłam ten wielki uśmiech, słuchajcie, weszłam na profil, prześledziłam, co to jest za osoba, bo zawsze gdzieś taka ciekawa.
Ja już nie taki najebany byłem w życiu. Ja kiedyś na kafelki w kiblu nasrałem, bo z... do kibla nie trafiłem i na kafelki wszystko poszło, jak najebany byłem, kurwa, w święta w grudniu, człowieku.
E, prosimy o wyciszenie, Sylwia, wyciszysz?
Sylwia, usuń pana Marcina od
Zapiłem kupę na podłogę ty czaisz i zasnąłem w tym kurwa do rana.
Tak, pana Marcina wys...
W każdym razie, słuchajcie, poczekamy
Najeb... Rano się budzę, cały
Poczekaj, Ewelina, bo ja
chwilkę.
łokieć kurwa w gównie, deska w gównie, wszystko w gównie.
tutaj pana y, muszę out.
Nawet gruba się śmieje, bo pamięta. Gruba!
Ja.
O, udało się?
Gruba!
Nie udało się, słuchajcie.
Nie, to już takie, takie...
Usuń hyc.
Wszelkie badania takie właśnie jakości przechodzi aż w dziewięćdziesięciu, ponad dziewięćdziesięciu państwach. Nasze produkty spełniają dwa.
Ksiądz u mnie był w socjoterapeutycznym, kurwa, dyrektorem ośrodka.
Można
Ksiądz był dyrektorem. Normalnie do mnie ksiądz mówi, że mnie wywiezie do Krakowa, nie?
pana? Przepraszam.
Że już mi załatwiają cięższy zakład.
Janusz, mógłbyś?
Ja mówię, pal gumę, kurwa, ty księdzu je... Księdzem jesteś, a wychowawczynię dupczysz, kurwa, w swojej Toyocie. Miał Toyotę Camry, kurwa, w hybrydzie.
Panie Marcinie, to wszystko
Wyjeżdżał do lasu, ruch, kurwa, wychowawczynię ksiądz je...
Halo.
<laughs> Co on gadał na tych live'ach? Wychowawczynie dupczysz w swojej Toyocie, ja pierdolę.
Tu miał muszkę, a ruch... Pany Menel.
<laughs>
Czy można wyciszać, wyciszyć jakoś pana?
Tym, co ma robić, ile zarabia i tak dalej, i tak dalej, który osiem godzin minimum dziennie pracuje, niektórzy więcej. I to jest ktoś, kto sprzedaje swój...
Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu, znajdź jakąś pracę, bo...
No.
Mimo, że tam za dwa tysiące czy ile, ale wiesz, no trzeba, kurwa, bo to jest przymus, bo stara wypierdoli z chałupy i będzie świst tylko szedł.
Dobre pytanie. Dobre. Super, naprawdę, to jest zarąbiste.
Że nawiązujemy
Wiecie, stara z chaty nie wyjebała. Mnie wyjebała, jeszcze mi Kubę kurwa dała. Ja pierdolę. Nie dość, że mnie z chaty wyjebała, to jeszcze mi w pudełku swojego drugiego syna kurwa przysłała. Za którego się wstydzić muszę. <laughs> O matko święta.
relacje, rozmowy, to też e, powinniśmy pamiętać o tym, że warto się ruszyć. E, Co prawda prognozy...
Matka, zarobiłem dzisiaj dwa tysiące, dasz mi spokój?
E, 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 Bardzo, bardzo proszę o wyciszenie pana Marcina.
Dam ci połowę. Dasz mi spokój? Halo?
E, Pana Marcina, ewentualnie, jeżeli Janusz możesz, to proszę wycisz.
Kurwa, odzywasz się czy nie?
Tak, bo czasami tak.
Ja chcę... Kur... Ja wciągnąłem dzisiaj dwa grama amfetaminy, nie zasnę kurwa do dwunastej.
O, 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 raz raz się nie udaje. Ja będę próbowała pana Marcina zagłuszyć, żebyśmy nie słyszeli, o co on tam mówi.
Słyszysz? Ty.
Bo bądźmy tutaj dla siebie bardzo życzliwe i może czasami taka zwykła obecność, posłuchanie, nawet nie, nie, nie wchodzenie w jakieś ćwiczenia, które może tutaj możemy wyciszyć.
Taka jest klawiatura. Tak.
<laughs> Witamy też Pana.
Po klawie. Siema.
Okay.
Pękła cała.
O, super. Techniczna pomoc się zawsze przyda.
O.
O,
Mm, Ja chyba pana po prostu wyproszę. Mm, Myślę.
Nie, na razie czekając. Mhm. Może to jest po prostu komputer, który należy do Marcina, a z tego komputera może właśnie ktoś tutaj chce skorzystać.
Mm.
Co?
Tak, jakąkolwiek kupicie, jakąkolwiek, to doktor Lat na początku każdej książki, na początku,
Siema, fajny dick, pokaż mi go, to nie jest zapalniczka Big. Mam wyje... wypiłem tyskie na hita, on też wypił, bo on jest przecież od Rafonixa Gita. I nie pier... mi tutaj, bo nie damy kur... sobie pluć w pysk. To nie jest kurwa jakiś chamski gryps, to nie jest kurwa więzienie w Iławie, to jest kurwa na
To chyba
nie wiem, co robi.
naszym stanie, tutaj Leśna Dolina, kurwa coś ci to przypomina. Białystok, kurwa, Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina? Przypnij kurwa ten tekst, roz...
<laughs> Nie, te, reakcja tej pani jest kurwa przeurocza. Ona w tym momencie oczy kurwa zgubiła i, i szuka w mózgu kurwa odpowiedzi na pytanie, co tu się odpierdala. <laughs> A ja tak swojej klawiatury nie rozwalę, bo ona kosztowała tyle, ile ja w miesiąc, znaczy w tydzień zarabiam, więc yy, no niestety, szkoda mi tygodnia życia. <laughs> Dostałem ją za free, znaczy za reklamę, więc no.
samochodów, potem sześć, mam wyjebane w dzielnicowego, bo to jest pała jeba od rana, więc mam wyjebane tego borowika, niech on tu kurwa mnie o szóstej przywita, ja mu nie otworzę, wypierdolę kurwa dzidę, spuszczę się po linie, skręcę przez prześcieradła, dobrą kurwa linę i się obliżę jak na eksanitera, to nie jest bajera, mam wyjeb...
Wiem. A pana nie mam.
Showel, light showel, to jest to, kurwa, kminisz bro, to nie jest to.
Może mieć
Dobra, generalnie ona siedzi zażenowana, ona siedzi zażenowana, ona nie wie co zrobić, a, a ta kurwa siedzi w ciężkim, w ciężkim, w ciężkim szoku, nie? I zastanawia się, czy z kraju nie wyjechać. Tak, takie oczy przynajmniej mówią.
Moje płuca oddychają, bombę piwa wydalają, z wódki fazę wypierdają.
Ja teraz koniec, ja mogę dorzucić tego
Nie dam się złożyć jakiejś głupiej wódce i temu piwu, bo mam wyjeb... Zajebałem bucha, ale to mnie nie poskłada, bo przecież to nie jest kur...
bardzo, ale to jest
jakiś kof. Daj spokój gościu w nos. Nie daj się kur... złożyć jak pi... po buchu, potem kur... śpisz jak pi...
Możesz się wyciszyć troszeczkę.
Odmól się bracie, siedź do piątej rano w chacie, wyśpij się bracie.
Możesz się wyłączyć.
<laughs> Możesz się wyłączyć.
O, super.
<laughs> Dobra, końcówka jest zajebista. <laughs> Wystarczyło tylko podać hasło, zamknij się. <laughs> Oj, oj, oj. Biedna pani z aplikacją nie mogła poradzić. O, o super.